Kamieniarz. Kamieniarz zajmuje się obróbką kamienia. Najczęściej spotyka się go jako pracownika branży budowlanej, który układa kamienne okładziny ścienne, schody albo wykonuje prace związane z przygotowaniem innych elementów wykorzystywanych w budownictwie. Równie często kamieniarze pracują przy wykonywaniu nagrobków. Zdarza się też, że kamieniarz jest artystą i rzeźbi w kamieniu różne figury, twarze czy sylwetki. To praca, która wymaga dużo siły, odpowiedniej wiedzy oraz umiejętności. Aby móc dobrze wykonywać swoją pracę, kamieniarz uczy się wszystkiego o materiale, który poddaje obróbce. Zna rodzaje skał i kamieni oraz ich właściwości, wie, które z nich są podatne na rzeźbienie, a które nie. Potrafi dobrać odpowiednie narzędzia oraz techniki w taki sposób, aby wykonywane obiekty i kamienne elementy budowlane były jak najwyższej jakości. Kamieniarz przecina kamienne bloki, obrabia je, wykuwa elementy o określonych kształtach, wykonuje fakturowanie powierzchni kamiennych. W razie potrzeby wykonuje w kamieniu zdobienia, ornamenty i znaki graficzne. Nie tak dawno z kamieniem pracowało się wyłącznie za pomocą rąk, wykorzystując proste i bardziej skomplikowane narzędzia, takie jak pilarki, frezarki, tokarki kamieniarskie, tarcze diamentowe, piły, młoty i polerki. Dzisiaj używa się nowoczesnych maszyn numerycznych, które są sterowane przez komputer. Postęp technologiczny nie tylko znacząco ułatwił pracę kamieniarzy, ale również zmusił ich do poszerzenia swoich kwalifikacji.
Zakład zajmuje się obróbką kamieni naturalnych przede wszystkim, chociaż już w obecnych czasach również mamy materiały sztuczne. Spieki kwarcowe, konglomeraty kwarcowe, konglomeraty marmurowe. To również w naszej ofercie w tej chwili jest, jeśli chodzi o materiały do tak zwanej budowlanki, czyli do wykończenia wnętrz, typu schody, stopnie schodowe, kominki, obłożenia kominków, blaty kuchenne, blaty łazienkowe, posadzki. Tego typu rzeczy robimy również już z materiałów tych sztucznie produkowanych. Zakład opinię zyskuje dzięki swoim pracom, więc ludzie muszą być, pracownicy muszą być wykwalifikowani i pogłębiać swoje umiejętności również, nie zostaje to na jednym poziomie.
Przed wykonaniem pracy kamieniarz sporządza przedmiar robót kamieniarskich. To zestawienie ilości i rodzaju robót, które ma wykonać, szczegółowy opis poszczególnych etapów prac i wyliczenia oparte na dokumentacji technicznej.
Tak, w zasadzie do podstawowych działań to należy obróbka kamienia. W zależności, czy kamień jest obrabiany z bloków, bo jeżeli to jest materiał, który przyjeżdża w blokach, wtedy jest najpierw cięty na maszynie, która zajmuje się cięciem bloków. Później jest to obrabiane już na maszynach wewnątrz zakładu, czyli cięcie, szlifowanie, polerowanie tych płyt, które zostały wycięte. Jeśli to dotyczy kamieniarstwa budowlanego, no to w dużej mierze są to płyty, które już są wypolerowane, obcięte, więc już wchodzi tylko obróbka krawędziowa i docinanie elementów pod konkretne wymiary i wzory. Wszyscy pracownicy, którzy pracują przy obróbce kamienia, muszą dokładnie wiedzieć, do czego która maszyna służy, jak ją obsługiwać, żeby zachować względy bezpieczeństwa i żeby jak najefektywniej ten kamień obrobić i wykończyć, żeby był odpowiedni poler, odpowiednie krawędzie, odpowiednie wymiary.
Kamieniarz w swojej pracy posługuje się piłą CNC do kamienia, szlifierką kątową, szlifierko-polerką, wiertarką i podnośnikiem teleskopowym oraz wieloma innymi maszynami i narzędziami. W trakcie montażu obiektów lub kamiennych elementów budowlanych używa on różnych metod spoinowania wyrobów kamieniarskich. Wykonuje otwory montażowe, przygotowuje zaprawy murarskie, mieszanki betonowe oraz specjalne kleje. Do każdego rodzaju kamienia wykorzystuje się inną technikę, dlatego kamieniarz powinien je znać i wiedzieć, kiedy je zastosować. Kamieniarze zajmują się również naprawą oraz renowacją przedmiotów i elementów budowlanych wykonanych z kamienia. Renowacja najczęściej wiąże się z czyszczeniem, konserwacją oraz impregnowaniem poszczególnych elementów obiektu. W przypadku napraw kamieniarz najczęściej uzupełnia ubytki, chociaż zdarza się, że musi coś wymienić. Wtedy wykonuje specjalny szablon uszkodzonego fragmentu wyrobu kamieniarskiego. Branża budowlana nieustannie się rozwija, dlatego pracownicy z kierunkowym wykształceniem są stale poszukiwani. Jeśli chcesz pracować w zawodzie kamieniarz, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Ukończenie kwalifikacyjnego kursu zawodowego oraz zdanie egzaminu zawodowego i uzyskanie zawodu kamieniarz pod warunkiem posiadania wykształcenia zasadniczego zawodowego lub zasadniczego branżowego lub średniego lub średniego branżowego.
Ścieżka druga. Dla osób dorosłych posiadających 2 lata kształcenia w zawodzie lub 2 lata pracy w zawodzie oraz wykształcenie zasadnicze zawodowe lub zasadnicze branżowe lub średnie lub średnie branżowe. Aby zostać kamieniarzem, należy zdać egzamin eksternistyczny zawodowy z kwalifikacji BUD 04 wykonywanie robót kamieniarskich. Ścieżka trzecia. Jeśli jesteś licealistą, równolegle do nauki w liceum możesz uczęszczać na kwalifikacyjny kurs zawodowy i zdać egzamin zawodowy. Dyplom w zawodzie kamieniarz otrzymasz po ukończeniu liceum oraz uzyskaniu wykształcenia średniego. W zawodzie kamieniarz istnieje możliwość nabycia kwalifikacji pokrewnych lub uzupełniających ujętych w zintegrowanym systemie kwalifikacji.